Witajcie. Dzisiaj taki filmik po znacznej przerwie. Wiem, że to bardzo długa nawet przerwa. I od razu tutaj chciałabym wyjaśnić, że ten poprzedni filmik, w którym mówiłam, że po prostu zmieniam tematykę kanału, owszem, był w, w tamtym momencie czymś, co um, uważałam za najbardziej korzystne. No ale sytuacja pokazała, że nawet, wiecie, no, nawet takie, taki łatwy temat jak humorystycz-, humorystyka, dowcipy, to nie jest, <laughs> nie jest wcale tak łatwo rozpromować na YouTube. Więc postanowiłam, że po prostu tematyką mojego kanału będzie luźna właściwie. Też będę nadal mówiła, jak mi coś się przypomni istotnego, albo jak oczywiście poprosicie o to w komentarzach, to też będę mówiła o takich problemach jak alkoholizm, ludzie toksyczni, ale również może jak mi się coś nasunie jeszcze, to, to też coś humorystycznego wrzucę. W każdym razie nie chcę się ograniczać ani do tego, ani, to znaczy ani tylko do tego, ani tylko do tego. Myślę, że to wyjdzie jakoś samo, elastycznie. Jeszcze raz w takim razie następuje zmiana w opisie, też również to dzisiaj zmienię, że kanał po prostu jest o tematyce, nazwę to, nie wiem, <laughs> może dobrego zaplecza emocjonalnego, ponieważ w sumie też humor, dobry humor, tak, jak się dobrze pośmiejemy, też na pewno to na nas dobrze może wpłynąć. W każdym razie chciałam też wyjaśnić przy okazji, dlaczego ostatnio nie miałam czasu, ponieważ właśnie rozwijam się w dziedzinie zawodowej, jakiej, no to możecie sobie zobaczyć tam w jednym poście. Zachęcam do odwiedzenia mojego następnego kanału, który już właśnie otworzyłam. I to naprawdę wymaga dużo, dużych nakładów czasowych i też energetycznych, bo no, zdobywanie wiedzy zawsze takie jest, zawsze tyle wymaga. No i, i te, także mm, takie małe przeprosiny mm, za, to, za tą przerwę. A dzisiaj chciałam Wam y, mm, trochę opowiedzieć też o tym, dlaczego bycie z y, toksycznymi osobami, w tym z alkoholikami, y, jest tak bardzo te, niekorzystne. Y, to znaczy w sensie, y, może inaczej, chciałam to ująć od tej strony, że nie tylko szkodzi, ta toksyczność szkodzi tym, sam, samym tym ludziom, ale przede wszystkim może nawet szkodzi ludziom, z którymi oni żyją, które są skazane na to, żeby z nimi żyć. Ponieważ, dlaczego mówię, że bardziej nawet szkodzi? Dlatego, że Jak to ująć? W ogóle wiecie, jak widzicie, filmik nagrywam spontanicznie, nie pisałam żadnego scenariusza, ponieważ uważam, że czasami taki filmik jest lepszy niż trzymanie się jakiejś ramy. A właśnie chciałam, żeby ten filmik był taki bardziej naturalny i no mówię, na żywioł jakby. W każdym razie do czego, wracam do tem- wracając do tematu, to dlaczego uważam, że nawet bardziej szkodzi tym ludziom, którzy żyją z takimi osobami jak toksycy, czy narcyzi, czy alkoholicy, co jedno może się przeplatać przez drugie. Dlatego, ponieważ tamci są jakby już uodpornieni na tą swoją toksyczność, tak, no, na samych siebie jakby są uodpornieni, no muszą w sumie w jakiś sposób być. A osoby empatyczne, które spotykają na swojej drodze właśnie takie z uczuciami, po prostu ludzkie, <laughs> tak to nazwę, nie są absolutnie nieraz w ogóle świadome, nie są świadome, do, jaki człowiek zły może być, jaki właśnie pozbawiony uczuć, jaki pusty w środku. I jak spotykają taką osobę na swojej drodze, to po prostu tak, to tak jakby dostały obuchem w głowę, tak? Tylko po prostu pod względem emocjonalnym, co nieraz wcale się nie różni od fizycznego dostań, dostania w głowę, ponieważ też jeszcze zaraz do tego wrócę. Takie, słuchajcie, psychiczne dołowanie się albo no, wynikające też właśnie ze znęcania się tej drugiej osoby często, potrafi mieć później fizyczne skutki, dosłownie fizyczne skutki, jakby się dos- naprawdę po prostu było poddanym fizycznym torturom czy biciu. Do tego właśnie za chwilę też wrócę, ponieważ ja miałam sama, sama osobiście miałam takie objawy i zaraz Wam to udowodnię. W każdym razie tak sobie, dlaczego taki filmik teraz akurat? Mia-, no miałam wiele przemyśleń przez ten czas i właśnie pewne rzeczy sobie tak poukładałam w głowie, do pewnych wniosków dopiero właśnie niedawno doszłam. No i dlatego postanowiłam teraz po takiej przerwie nagrać ten film. A poza tym, tak jak powiedziałam, ten powód, że przed chwilą, że no, to humorystyczne zabarwienie mojego kanału też jakby nie chwyciło, więc po prostu mówię, nie ograniczam się ani do tego, ani do tego. Nie jest to do końca spójne, chociaż tak jak mówię, z drugiej strony można powiedzieć, że no, yy, śmianie się yy, też jest zdrowe i na pewno też wpływa na, na zdrowie psychiczne, tak, emocjonalne, więc może to jakoś nawet będzie współgrać.
No i co, teraz wracając do, do tych właśnie toksycznych relacji. Słuchajcie, po prostu miałam takie, takie doświadczenia, że właśnie to te wszystkie jakby toksyczne naleciałości, jak to powiedzieć, ten toksyczny wpływ tej drugiej osoby. Akurat to był alkoholik, ale w sumie nie, w sumie nie tylko ten alkoholik, ale toksyczne wpływy w ogóle tych złych osób. To my jesteśmy czasami ich nieświadomi w danym momencie, słuchajcie, naprawdę, chociaż organizm z reguły daje znać, daje znać, ale dopiero nieraz po czasie my widzimy, jak dawał znać. To jest, to jest właśnie zadziwiające, to jest szokujące, że dopiero po czasie my sobie uświadamiamy, sobie uświadamiamy, że to były sygnały, to były od nas, od naszego wnętrza, z naszego wnętrza, z naszej psychiki, z naszej, z naszego umysłu sygnały, uważaj, nie wiąż się z tą osobą, czy tam no nie żyj z tą osobą, albo inaczej nawet, no już nie tutaj nie warunkuję waszych decyzji, ale nawet no uważaj, ta osoba po prostu źle na ciebie wpływa, ta osoba wysyła do ciebie złą energię, bo y, to nie jest żaden mit, słuchajcie, żadne czary mary, bo kiedyś tak może myślałam, ale no i niestety wiele ludzi tak myśli, że, te, że to, że ktoś ma negatywną energię czy pozytywną, to są jakieś właśnie zabobony. Nie, nic, nic mylnego. Energię przecież wysyła organizm, to jest naukowo udowodnione, tak? To są prawa fizyki. Organizm ludzki wysyła energię, nawet cieplną, ale przecież, słuchajcie, <clears throat> inna energia też jest wysyłana. Dlaczego? Ponieważ praca mózgu to fale elektromagnetyczne, tak? To też jest stricte naukowo udowodnione. No i jeżeli ktoś ma ten mózg zaburzony, a takie osoby właśnie toksyczne mają na sto procent, no to ta energia już na pewno nie będzie taka, jak te osoby o dobrym nastawieniu, o pozytywnej właśnie psychice i tak dalej. Więc to się wszystko zgadza, słuchajcie. I jeżeli ktoś ma właśnie pozytywną energię w sobie i się zetknie z taką osobą, co ma negatywną tą energię, to mówię, organizm no w dziewięćdziesięciu, nie wiem, pięciu procentach wydaje mi się wysyła sygnały, chyba że już jest, chyba że to już jest po czasie, tak, po takim jakimś czasie, że jest tak znieczulony, że przestaje te <clears throat> sygnały wysyłać, co też jest możliwe, ale na początku według mnie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach wysyła te sygnały, z tym, że mówię, nieraz nie, nie jesteśmy ich świadomi i źle, źle może, znaczy w ogóle ich nie, jakby nie odbieramy, nie interpretujemy ich jako coś nie tak.
Ale one są, na przykład, wiecie, no ja y, mogę to podać na własnym przykładzie. W, w momencie, kiedy właśnie byłam pod ciągłym wpływem właśnie tej, tej toksycznej osoby, to byłam w takim stresie, jakby tak spięta w środku, że jak właśnie, że uważałam, że to jest jakby coś normalnego, te moje objawy, które towarzyszyły temu stresowi, a więc częstsze bóle głowy, na przykład no ja cierpię na migreny i to bardzo poważne z aurą i te migreny były wtedy tak częste, że, że po prostu no, o wiele częstsze niż już jak, niż jak nie miałam do czynienia z taką osobą. No, zdarzały się nawet trzy razy na miesiąc, tylko że ja nie mam takich migren, że wiecie, godzinę mam i po, po godzinie mi przychodzi, po tabletce w ogóle. Mam takie, takie migreny, że przepraszam Was za to, mam takie migreny, że mm, mnie trzymają najmniej cały dzień, ale jak mnie już trzymają, to tak, że ja nie jestem w stanie nic właściwie zrobić. Jestem w stanie leżeć w łóżku i iść do ubikacji. O, i to są takie migreny u mnie, więc trzy razy na miesiąc, słuchajcie, to jest taka częstotliwość, że naprawdę może wykończyć. I ja miewałam właśnie takie, tak często te migreny wtedy, ale nie tylko migreny, nasiliły mi się lęki, dosłownie bałam się wyjść na ulicę, bo widziałam we wszystkich osobach zagrożenie, tak? W sumie to nawet trudno zdefiniować, jakie ja zagrożenie widziałam, ale chyba takie, że będą mnie źle oceniać, że po prostu będą właśnie krytyczne w stosunku do mnie, że ciągle coś im nie będzie pasowało. Tak jak to miałam właśnie w, stycz- w styczności z tą toksyczną osobą, tak? Więc przenosiłam na wszystkich innych te własne odczucia, no, które miałam od tej osoby. Straciłam zaufanie właśnie do ludzi, to też się właśnie z tym wiąże. W ogóle do, do wszystkich praktycznie, nawet do tych dobrych znajomych, a właściwie nawet przyjaciół, na których mogłam polegać. Stałam się strasznie nieufna w stosunku do nich. Co jeszcze? No wiecie, to jest w ogóle tego można wymieniać i wymieniać. I tak, i tak raczej wymienię tylko te najważniejsze objawy. Co jeszcze? A oczywiście wtedy prawdopodobnie nabawiłam się tego zespołu jelita drażliwego, ponieważ no, chyba już to większość z nas wie, że jelita to jest jakby drugi nasz mózg, tak? Bo tam jest tyle tych komórek nerwowych, że zaraz po mózgu, tak? I czy nawet więcej, no nie chcę tutaj wprowadzać w błąd. Oczywiście mają inną funkcję nieco, tak, niż w mózgu, ale mimo wszystko, jeżeli my przeżywamy jakiś stres, a mamy ku temu predyspozycje takie, no widocznie ja miałam, to te jelita w końcu się wykolejają jakby, tak? No i właśnie następuje, różne tam dolegliwości mogą nastąpić. No ja się nabawiłam zespołu jelita drażliwego, to raz, a dwa, nabawiłam się refluksu, bo to znaczy w sumie refluks miałam już od dosyć wczesnych lat, ale uważam, że to było też po prostu skutkiem mojego trudnego dzieciństwa, też w ciągłym stresie i właśnie ten, ten żołądek, po prostu ten żołądek zaczął za bardzo wydzielać kwas, a potem to się przerzuciło tak na to działanie tego przełyku. No przynajmniej ja mam taką teorię. W każdym razie no mam ten refluks, to jest i nawet się pogorszył wtedy podczas tych, tych traumatycznych przeżyć z tymi toksycznymi osobami. No i do tej pory niestety się z tym zmagam. Mimo że teraz już, że tak powiem, mogę jakby odsapnąć, to jednak to nie jest takie proste, jak się to wydaje. Dlatego też jakby ten filmik też jest taką przestrogą trochę. W każdym razie, no, co, co jeszcze? Refluks, tak, zespół jelita drażliwego. Jeszcze w ogóle czuję, że, że słuchajcie, nabawiam się, tak mi się wydaje, nie, nie mam tego stwierdzonego, bo refluks mam stwierdzony, jelito drażliwe co prawda nie, ale no, mam wszystkie objawy, więc nawet nie, nie uważam, że, żebym musiała iść do lekarza, żeby to zdiagnozować, bo dosłownie wszystkie objawy <laughs> mam tego jelit, zespołu jelita drażliwego, więc nie muszę tutaj, uważam, tego konsultować. No bo w sumie na to to nie ma za bardzo takiego leku. No można sobie się wspomagać różnymi suplementami, ale jako takiego leku na to nie ma. I co jeszcze? Słuchajcie, uważam, że nabawiam się astmy, ale takiej na tle nerwowym, bo w momencie, kiedy właśnie jestem pod dużym stresem, do tej pory tak jest, to czuję, że nie mogę oddychać, że właśnie nie mogę nawet nabrać powietrza, nie mogę nawet jakby zmusić tych płuc do takiego, do takich, takiego pełnego nabrania powietrza. Po prostu ten, ten oddech jest bardzo płytki i, i to trwa naprawdę długo. To nie to, że to jest, wiecie, no każdy ma, może, może ktoś powie, że każdy ma takie momenty, ale u mnie to trwa naprawdę długo i no wcześniej w ogóle nie miałam czegoś takiego, więc... A serce mam zbadane i nie jest nic tam niepokojącego. Są pewne jakieś małe, drobne niedomykalność zastawek, ale jak czytałam i jak mi zresztą ta pani, co mnie badała, mówiła, to, to nawet choruje na to i siedemdziesiąt procent czy osiemdziesiąt procent społeczeństwa nawet nie jest o tym nawet tego świadomych, więc, więc to nie jest od serca, tak? Z reguły takie duszności, jeżeli nie są astmą, to mogą być od złej pracy serca, ale ja serce mam, no w sensie nie to, że zdrowe jak dzwon, <laughs> bo też nie, ale no nie jest jakoś, na pewno nie jest to przyczyną tych duszności.
Także słuchajcie, zobaczcie ile... A, jeszcze właśnie, no nie mówiąc jeszcze o innych objawach somatycznych, na przykład jak y, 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 bardzo u mnie takim y, nieciekawym, niemiłym y, objawem jest, y, to jest nazwa, nazywane, to znaczy nie wiem, czy to jest to do końca, ale to bardzo przypomina rwę kulszową i to zarówno tą górną, jak i dolną, czyli ja miewam to, te takie właśnie promieniowanie bólu z jednej strony, zarówno właśnie to w kończynach dolnych od stawu biodrowego, jak i od stawu ramieniowego. I to, słuchajcie, do tego stopnia, że ja nieraz po prostu nie mogę podnosić ręki albo nie mogę dobrze stąpać nogą. Tak mnie to boli i to trzyma nieraz, słuchajcie, potrafi nieraz trzymać trzy, a nawet do pięciu dni zdarzyło mi się kiedyś. A trzeba było wszystko robić, tak, nawet chodzić do pracy i no masakra. No, środki przeciwbólowe też, też nie do końca pomagają. Poza tym ja, jak już tam w jednym filmiku mówiłam, mając tą migrenę z aurą, nie mogę brać innych, absolutnie żadnych innych środków przeciwbólowych niż aspiryny. Dlaczego? No, no może jeszcze raz wspomnę, chociaż tam mówiłam, że wszystkie inne właściwie mm, działają na zasadzie zwężania naczyń krwionośnych, a ja te zwężanie w trakcie migreny już mam bardzo potężne, ponieważ dlatego występuje aura. Przepraszam Was na moment, bo mam tutaj taki program i się w telefonie i trzeba było go nacisnąć. Tak. Przepraszam. W każdym razie, do, do, o czym mówiłam, że mogę brać tylko aspirynę albo inne tego typu środki przeciwzapalne z kwasem acetylosalicylowym, dlatego no, jest, jest ich ograniczona ilość, a właściwie one to nie mają takiej skuteczności jak te, te właśnie te takie tradycyjne środki przeciwbólowe. Dlatego słuchajcie, no po prostu ten ból bardzo często jest nadal taki, nawet po wzięciu tej aspiryny, nadal taki jak jest, a poza tym no właśnie ta moja nadkwaśność żołądka naprawdę nie lubi już tej aspiryny, dlatego staram się jej ograniczać. No. Widzicie, i, i, i takie niby drobne, słuchajcie, to są niby drobne takie dolegliwości, z którymi niby można żyć, ale wierzcie, że skutecznie, bardzo skutecznie obrzydzają to życie i po prostu no też Was przestrzegam, że i to wychodzi, właśnie, to wych-, do czego też zmierzam w tym filmiku, to wychodzi nieraz do, po jakimś nawet dosyć długim czasie. To nie wychodzi, jak my jesteśmy młodzi, mamy na przykład dwadzieścia parę lat, organizm jest jeszcze silny, może się bronić, może jakoś przeciwdziałać i my, mówię, nawet nieraz nie czujemy jakby tego działania negatywnego tej drugiej osoby, ale to wychodzi w momencie tak, jak już zaczyna się ten mm, średni wiek. To jest najczęściej, bo wtedy też właśnie najczęściej występują te załamania psychiczne, depresyjne i tak dalej. To tak samo jest właśnie, podobnie jest z tymi somatycznymi objawami, a, a, a w rezultacie też fizycznymi nieraz, no bo mówię, fizycznie można też się nabawić, tak jak się nabawiłam tego zespołu jelita drażliwego. No. Niestety psychika jest ściśle związana z naszym ciałem i no, to już raczej większość wie, ale nie, nieraz po prostu jakby o tym zapominamy i, i dziwimy się nieraz, że, no, że, że aż tak, aż tak stres na nas wpłynął, no ale to jest prawda. Dlatego słuchajcie, naprawdę, jeżeli wam się, jeżeli jeszcze się nie zaangażowaliście w jakiś związek, a wam się czerwone lampki zapalają, to naprawdę posłuchajcie, posłuchajcie tych czerwonych lampek. A nie daj Boże, że jeśli planujecie ślub z taką osobą, to po prostu naprawdę, no, nie, ja nie, nie mogę wpłynąć na waszą decyzję, prawda? To jest wasza decyzja, ale przemyślcie to, nie wiem, sto razy nawet, no bo słuchajcie, nie, nie o to chodzi, żeby wyjść za mąż za kogoś czy ożenić się, a potem, nie wiem, za rok czy za dwa brać rozwód, prawda? Albo tkwić w, w takim małżeństwie, w takim związku, które na, który nas będzie wykańczał. Więc, no mówię, jak wam się cokolwiek, jakaś, jakakolwiek czerwona lampka zapala, to już jest znak, że trzeba przynajmniej się zastanowić nad, nad tą relacją. A co dopiero mm, w ogóle właśnie wiązać się bardziej. No nic, to by było na tyle. Oczywiście jeszcze mm, będę wracała do tych tematów z różnych, z różnych kątów widzenia. Bardzo chętnie posłucham, co Wy na ten temat sądzicie. Bardzo proszę o lajki, o subskrypcje, komentarze, żebym po prostu też miała dzięki temu materiał na następne filmy, tak? No oczywiście ja będę miała, ale zawsze mile widziana jest, mile widziana jest Wasza reakcja. Wtedy też wiem, że, że po prostu się do czegoś przydają moje filmy, moje filmy, moje materiały. Także bardzo, bardzo Was zachęcam do, do komentowania i może właśnie poddawania następnych tematów, co byście chcieli też może wiedzieć, zapytać, no nie wiem. W każdym razie miłego dnia jak na razie i do następnego.